Cześć wszystkim, witam Was na moim kanale. Dzisiaj pierwszy raz odbędzie się rozdanie, a do wygrania będzie kosmetyk z firmy Oriflame. Jest to Swedish Spa, czyli złuszczający peeling. Tak wygląda. Peeling oczywiście jest nowy i nieużywany wcześniej przeze mnie. A oto regulamin konkursu. Po pierwsze, musisz subskrybować mój kanał, tak więc naciskajcie przycisk subskrybuj, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Po drugie, musicie y, polubić mój profil na Facebooku Przepis na Życie. I po trzecie, musicie napiszcie, napiszcie w komentarzu tematy filmików, które chcielibyście zobaczyć na moim kanale. Losowanie trw- konkurs trwa od dzisiaj, czyli od trzeciego lutego do siedemnastego lutego. Po tym czasie wyłonię zwycięzcę. Tak więc zapraszam do brania udziału oraz subskrybowania mojego kanału oraz komentowania. Pa!